Witamy na dzisiejszym spotkaniu, które, miejmy nadzieję, zapewni nam wiele wspaniałych chwil. Są z Państwem Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski, zapraszamy serdecznie.
Dzisiaj Hamburger Sportverein gra przeciwko Bayernowi Monachium. Obrona Bayernu straciła w tym sezonie najmniej bramek w całej lidze. Stanowi prawdziwy monolit.
Linia obronna gości jest istotnie w tym sezonie wręcz nie do przejścia. Gospodarze muszą zagrać bardzo mądrze, jeśli chcą coś pokazać swoim kibicom w tym meczu.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z linią pomocy nieco przesuniętą do przodu.
A dzięki dwóm operującym bliżej bramki pomocnikom, wysunięty napastnik nie będzie musiał jedynie walczyć w powietrzu lub zastawiać się plecami do bramki, żeby przyjąć piłkę i odegrać.
Patrząc na to ustawienie, zastanawiam się, jak bardzo się ono zmieni w trakcie spotkania.
No, może się zmienić wręcz diametralnie, bo w ich taktyce wymienność pozycji jest bardzo ważna. Lubią grę długimi seriami krótkich podań, wymianą piłki w trójkącie, aby potem nagle szybkim podaniem uruchomić skrzydło lub napastnika. Nie wszyscy lubią taką grę, ale nie można odmówić jej tego specyficznego uroku.
Na Volksparkstadion oprócz klubowych rozgrywano też mecze reprezentacyjne.
Tak, najpierw w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku gościł trzy mecze fazy grupowej Mistrzostw Świata, na którą to okazję został zresztą zmodernizowany. A następnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku półfinał Mistrzostw Starego Kontynentu, w którym reprezentacja ówczesnego R F N uległa jeden do dwóch fantastycznej Holandii z Gullitem, Rijkaardem i Van Bastenem, która później pokonała w finale reprezentację Związku Radzieckiego.
Kostić, Kimmich, Ribery. No, przejął, ale nie opanował piłki. Holtby. Jest coraz bliżej bramki.
Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Dobrze udało się przeciąć to podanie. Bayern Monachium od linii bocznej. David Alaba. James Rodriguez. Robert Lewandowski. Thomas Miller strzela! Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Jestem przekonany, że dzisiejsze spotkanie gładko wygra Bayern Monachium. No, już blisko pole karne. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Teraz Miller. Franck Ribéry. Ribéry z piłką. Vidal. Thiago. Kimmich. Ma czas i miejsce. Dośrodkowanie do Lewandowskiego. Gra zatrzymana, piłkarz Bayernu Monachium faulował przeciwnika. Rodriguez. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ribéry! Za bardzo podszedł pod ten strzał, wysoko nad bramką. Han. Holtby. Dobra pozycja do... Pięknie, sam na sam. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. No, znakomicie to zrobił. Takie strzały określane są mianem golissimo.
Dokładnie tak jak powiedziałeś, niesamowite uderzenie, siła, precyzja, wyczucie.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera. Franck Ribéry. Strata, co zrobi przeciwnik? Rodriguez. Vidal. Robi się niebezpiecznie. Arturo Vidal prostopadle zagrał do kolegi. I piłka wybita do przodu.
James Rodriguez. Teraz Miller. Robert Lewandowski. Dobra interwencja obrony. Miller. Sakai. Wychodzi na czystą pozycję. Lewandowski. No, może być groźnie. Dobrze próbował, ale stracił. Holtby. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Robert Lewandowski. Miller. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Ribery! Niewiele brakowało. Rywali uratowała poprzeczka. Kostić. Groźnie, ale zdążyli na czas. Blisko pole karne, może strzelać. Dobrze. Han! No tak strzelając, kolego, no. Pomyśl może o zmianie zawodu. Arturo Vidal. James Rodriguez. Ribery z piłką. Czyste, udane wejście. Holtby. Mogą teraz skarcić rywali. Miller. Andre Hahn. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Neuer broni bez najmniejszego problemu. Miller. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Haha, jeśli uda im się utrzymać to prowadzenie do końca meczu, będziemy mieli sensację.
Przede wszystkim nie ulegli presji, skutecznie rozbijali ataki rywali, wykorzystywali nadarzające się okazje. Pokazali, że statystyki nie grają większej roli.
Rozpoczęła się druga połowa meczu. Arturo Vidal. Ribery. Blisko pole karne. Ribery!
Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Miller. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Robert Lewandowski. I po odbiorze strata piłki. Albin Ekdal. Nie ma gwizdka, gramy dalej.
Sędzia uznał, że lepiej będzie zastosować przywilej korzyści.
Dobrze, uwolnił się spod opieki. Przejął obrońca, ale czy wybije? Podaje do kolegi ustawionego nieco głębiej. Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
No i prowadzą w tym spotkaniu dwa do zera. Thomas Miller. No już blisko pole karne. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Miller. No udało mu się uwolnić spod opieki. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Za moment H S V rzut rożnego. A więc mamy zmianę. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Ma z kim rozegrać tę akcję. James Rodriguez. Miller. Blisko już do bramki. Dobrze zablokował przy linii bocznej. Rywal naciska. Miller. Rodriguez. James Rodriguez prosto do rywala. Holtby. No zastanawia się, czy nie strzelać. Źle kryje Hummels. Andre Hahn.
No tak, tu na pewno był spalony, choć minimalny. Obrońcy stanęli na wysokości zadania, choć i tak nie było większych szans na zagrożenie bramce.
I mamy zmianę w drużynie Hamburgera. James Rodriguez. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Rodriguez. Kimmich. Robi się niebezpiecznie. Cały czas Thomas Miller. Lewandowski. Ma wybór w tej akcji. Przechwyt, ale nie opanował.
Był tam faul, ale sędzia... To będzie rzut wolny. Robert Lewandowski. Robben. James Rodriguez. Blisko pole karne, może strzelać. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Arturo Vidal dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. I po odbiorze strata piłki. Albin Ekdal. I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas dziesięć minut. Ekdal. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Mavraj. Albin Ekdal. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Miller. No z tego miejsca można strzelać. Dobra obrona! Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Jest to Hunt! Słabe uderzenie. Jeśli chcą bardziej odskoczyć rywalom, to nie tędy droga, panowie. James Rodriguez. Robert Lewandowski. No już blisko pole karne. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. I w tym momencie sędzia kończy to spotkanie. Jak tu, Jacku, nie kochać piłki, tu wszystko może się zdarzyć. Kto by pomyślał, że taki wynik jak dzisiejszy jest w ogóle możliwy?
Cóż, to jest piękno futbolu, a dzisiaj obejrzeliśmy naprawdę fantastyczny mecz.